Według danych z grudnia 2020 roku na świecie jest około 47 milionów milionerów. Niektórzy z nich zainwestowali, niektórzy odziedziczyli, a niektórzy mieli po prostu głupie szczęście. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na listę 10 najdziwniejszych sposobów, w jakie ludzie dorobili się miliona. A partnerem dzisiejszego odcinka jest AllianzMarket, platforma inwestycyjna z ponad 200 instrumentami handlowymi. Platforma oferuje zarówno handel kryptowalutami, parami walutowymi, jak i wieloma indeksami i akcjami. Platforma jest intuicyjna, nie trzeba być ekspertem od finansów ani inwestorem, aby zostać traderem. Rejestracja konta trwa zaledwie 30 sekund, nie są pobierane prowizje, a dzięki dedykowanej aplikacji można handlować również na smartfonie. Przydatną opcją jest także konto ćwiczeniowe o wartości 10 tysięcy dolarów, dzięki któremu bez konsekwencji można sprawdzić, jak inwestowanie wygląda w praktyce. Dla zainteresowanych link do rejestracji na platformie zamieszczam w opisie. Pamiętajcie, że nie ma inwestycji bez ryzyka. Tymczasem wracamy do dzisiejszego odcinka. Numer 10. Cybersquatting, czyli zajmowanie domen podobnych lub identycznych do nazw znanych marek, a następnie ich odsprzedaż po wygórowanych cenach, nie jest niczym nowym. W 2008 roku niejaki Chris Clark dorobił się aż 2,6 milionów dolarów za odsprzedaż domeny pizza.com, którą sam w 1994 roku zarejestrował za zaledwie 20 dolarów. A jako ciekawostkę zamieszczam screena, jak strona pizza.com wygląda dzisiaj. Numer 9. 27 września 1998 roku legendarny amerykański baseballista Mark McGwire zdobył swojego 70. home runa w sezonie, bijąc ówczesne rekordy. Filip Ozerski, który złapał piłkę, 3 miesiące później sprzedał ją na aukcji za bagatela 3,5 miliona dolarów. Było to tak wielkie wydarzenie, że jak wyznał, reporterzy do dzisiaj dzwonią do niego co roku w jego rocznicę. Numer 8. Kurt Degerman to świętej pamięci 60-letni Szwed, który przez aż 40 lat zbierał aluminiowe puszki. Po jego nagłej śmierci jego rodzina dowiedziała się, że mężczyzna zgromadził majątek w wysokości prawie 1,5 miliona dolarów. Swoją fortunę regularnie powiększał, grając również na giełdzie oraz inwestując w złoto. Numer 7. Kiedy ja byłem dzieckiem, cieszyłem się, jak raz do roku dostałem nowy zestaw Lego. Iwan z kanału IwanTube HD nie dość, że otrzymuje od producentów chyba wszystkie możliwe zabawki tego świata za darmo, to jeszcze w zamian za bawienie się nimi, już jako kilkulatek miał z tego rocznie ponad 1 milion dolarów przychodu. Numer 6. Nie trzeba zakładać skomplikowanej platformy społecznościowej jak Facebook czy Snapchat, aby zarabiać miliony. 7 lat temu pewien programista wypuścił aplikację o nazwie Yo.
której jedyną funkcją było wysyłanie ją do znajomych. Mimo jej prostoty wiele firm znalazło dla niej zastosowanie, na przykład FedEx, którego kurierzy wysyłali wam ją, kiedy właśnie jechali do was z paczką. Aplikacja została wyceniona na 10 milionów dolarów. Numer 5. Nie musicie wynajdować statków kosmicznych. Wystarczy coś, co uczyni czyjeś życie lepszym. Właśnie tak brzmiała rada do aspirujących wynalazców niejakiej Joy Magano, która począwszy od 1992 roku dorobiła się kilku miliardów dolarów, sprzedając wymyślone przez siebie przytulaśne wieszaki do ubrań, wieczne patyczki zapachowe czy tak zwanego cudownego mopa. Numer 4. Frank Warren udowadnia, że tak naprawdę wszystko może uczynić was milionerami. W ramach projektu Post Secret zachęcał ludzi do wysyłania mu pocztówek z ich największymi sekretami, którymi jeszcze z nikim się nie podzielili. Najdziwniejsze i najmroczniejsze z nich mężczyzna zebrał w książkę, która niebawem stała się bestsellerem numer 1 dziennika New York Times. Numer 3. Co wspólnego z dzisiejszym odcinkiem ma ten mem? Czy mogę mieć cheeseburger? Otóż jego twórcy zdołali zarobić na nim przynajmniej 2 miliony dolarów, a to m.in. sprzedając opartą na nim stronę internetową ze śmiesznymi zwierzętami. Numer 2. W 1975 roku niejaki Gary Dahl stworzył według niego idealne zwierzątko domowe. Nie wymagało karmienia ani wyprowadzania na spacer. Tak, mężczyzna zaczął sprzedawać zwykłe kamienie. I nikt by się nie spodziewał, że ten głupi żart zamieni się w aż tak dochodowy biznes. Już w ciągu roku mężczyzna zarobił na nim $1 milion, a biznes kręci się do dzisiaj. Numer 1. W 1993 roku pewien student stomatologii podrywał dziewczyny na stworzone przez siebie brzydkie sztuczne zęby. Zauważył to inny student, który z kolei miał smykałkę do interesów. I tak chłopaki połączyli siły i stworzyli tak zwane zęby Billy'ego Boba, które do dziś sprzedały się w ponad 20 milionach egzemplarzy i przyniosły im zysk w wysokości 40 milionów dolarów. Okej, tym zyskownym jak kebab w Polsce akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie na Planecie Faktów. Zapraszam Was jeszcze na inne kanały Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnych odcinkach. Cześć!